Witam Was serdecznie. Dzisiejszym tematem będzie, czy warto robić cardio. Oczywiście, że warto. A czy ja robię cardio? Robię cardio. Przynajmniej raz w tygodniu robię je w takim właśnie systemie w nazwie cardio, a 2, 3 do 4 razy robię to na zasadzie interwałów czy hita. Ale ten jeden raz w tygodniu, czasami dwa, muszę mieć cardio, bo to dobrze działa na serce po prostu. Tym bardziej jak dźwigamy ciężary, potrzebujemy tego, żeby to serce było mocne i zdrowe. Ja zawsze na to mówię, że robiąc cardio przepalamy troszkę syf, który się wgromadzi w układzie krwionośnym. Mówiąc wprost, przepalamy syf w żyłach. Ja to <laughs> tak zawsze nazywam. Jak idę na cardio, to zawsze mówię, idę przepalić syf, który mi się zgromadził w żyłach. A ogółem przydatne to jest też do kondycji, do wytrzymałości i tak dalej. Oczywiście, jeśli lubisz pojeździć sobie na rowerze po mieście, po lesie czy gdziekolwiek, to nie musisz tego rowerka stacjonarnego robić. Tak samo jak ktoś lubi jeździć na basen i popływać na nim, a nie tylko siedzieć w solance, to też będzie jakaś forma cardio. No nie muszę Wam mówić, że dobrą formą cardio, ale tu chyba bardziej bym postawił, że to są interwały, jest po prostu uprawianie na przykład seksu, ale nie polecam tego komuś, kto ma 14 lat i ogląda to po prostu to nagranie teraz. Tylko mówię to do dorosłych. Ale tak pół żartem, pół serio mówię, mówiąc szczerze, jest to jakaś forma cardio czy interwałów dla obu stron. Ja kiedy byłem młodszy, to bardzo często jeździłem na dyskoteki w weekendy, czasami nawet w środku tygodnia, ale nie byłem kimś, kto sobie stoi przy ścianie i podpiera filar, tylko lubiłem się pobawić, tam ekipę mieliśmy dobrą do zabaw, więc kiedyś ja, powiem Wam szczerze, przez naście lat nie robiłem żadnego cardio typu rowerek, ale kiedyś na siłowniach oprócz sprzętu czy sztang, sztangielek nie było rowerka. Jak był to jakiś taki zakurzony i zepsuty, nikt tego nie robił, tylko wiadomo, że kiedyś się nie siedziało w domu. Chodziliśmy grać w piłkę po siłowni, graliśmy w kosza, chodziliśmy na dyskoteki, więc cały czas gdzieś te cardio było. No teraz czasy komputerów, telefonów i jeśli ktoś jest dorosły już, praca i tak dalej, czasem nie ma tych możliwości już pójść z kimś nawet zagrać, bo wszyscy rodziny mają pójść na dyskotekę, bo to już nie te lata, powiedzmy, nie te, jak się ma dzieci, to się już nie chodzi na dyskoteki. Przynajmniej nie tak często, żeby to można uznać za cardio.
Więc jeżeli nie macie jakiegokolwiek takiego ruchu, jaki wspomniałem wcześniej, to warto robić cardio na siłowni nie tylko wtedy, jak chcecie zrzucić zbędne kilogramy i schudnąć, ale podczas okresu masowego, czy jak tam ogółem trenujecie sobie przez cały rok na podtrzymanie formy, czy na dobrą formę, bez tych faz, takich masa, redukcja, warto jest zrobić cardio, czy jeżeli macie 10 minut drogi do sklepu, to po prostu zamiast samochodu pójść sobie szybkim spacerkiem do sklepu, tam i z powrotem, ja tak robię. I w ten sposób sobie robicie cardio. Także cardio warto robić w różnych postaciach interwałów, hitów, jako typowego cardio, ponieważ oprócz tego, że na tym się dobrze chudnie, to ważne jest, żeby wzmacniać serce, żeby móc dźwigać ciężary i czuć się zdrowy. Tak więc według mnie cardio to podstawa, żeby móc zbudować mięśnie, być zdrowy, wytrzymały, mieć kondycję i nie sapać wchodząc na 3 piętra. Ja mam teraz trzecie piętro, tu gdzie mieszkam. I wchodzę często z córką na rękach, jeszcze z zakupami, także cardio warto robić dla zdrowia, dla formy, dla kondycji. Jak macie jakieś komentarze wobec tego filmiku, śmiało, chętnie odpowiadam. Dzięki wszystkim, którzy komentują mi filmiki, super sprawa, lubię odpowiadać. Dzięki za aktywność. Jak macie jakieś tematy, to dawajcie. Mam nadzieję, że jestem Wam nadal potrzebny, nadal chcecie mnie słuchać. Cieszy mnie to, jeśli tak jest. Chętnie się podzielę wiedzą. Dotarła do mnie niestety smutna wiadomość, że mój kolega, z którym kiedyś miałem przyjemność trenować, nawet dobry trening to był 10-12 lat temu, Paul Poloczek, zmarł w weekend. Bardzo przykra sprawa, dziwnie się z tym poczułem, bo znaliśmy się osobiście i kondolencje dla rodziny, dla córeczki, dla żony. Bracie, spoczywaj w pokoju.